Witam wszystkich na kanale Kwasogranie. Przed nami mecz ze Stalą. W ostatnim odcinku remis z Rakowem Częstochowa. Nie zmieniamy składu, a raczej wyjdzie ten sam skład, który grał dotychczas. Potem mecz z GKS-em, z Górnikiem Łęczną, ale na ten moment skupimy się na meczu ze Stalą Mielec. Zostawiamy zawodników, jeszcze zobaczymy może kogoś na ławkę rezerwowych. Może ktoś nowy wejdzie, Neil Nunes, Cisse. Myślę, że no to są właśnie takie mecze, gdzie może ci młodzi zawodnicy dostaną szansę. Fazlagić, Kuwelić. Dobra, niech Nunes dostanie szansę. Neil, no może jeszcze nie. Zobaczymy na ten moment. Nunes dostanie szansę może w tym meczu. Zapraszam na mecz ze Stalą Mielec. Wisła Kraków już rozpoczęła. Frydrych, Gruszkowski, podanie do Młyńskiego. Znowu zagranie przez obrońcę Frydrycha. Kolej rozegra z Hanuskiem, Hanusek, Starzyński. Piotruś tutaj, mam nadzieję, że uda mu się dobrze podać do Browna Forbesa. Brown Forbes jeszcze czeka z podaniem do Młyńskiego. No i niestety Młyński traci piłkę na rzecz piłkarzy Stali Mielec, Sadłocha, Sitek. No, mam nadzieję, że piłkarze Stali nie sprawią dużo problemów zawodnikom Wisły Kraków. Tomasiewicz, no ten zawodnik, jest to zawodnik, którego zawsze obserwowałem i chciałem go sprowadzić do mojej kadry, no ale nigdy się to nie udawało, nigdy nie był dopięty ten transfer. Kolej, teraz bardzo nierozważna gra piłkarzy Wisły. Żukow, dobra Hugi do Skwarki, Skwarka jest przed stuprocentową szansą i oczywiście pudłuje. Alali na bramce Ani. Jest to bramkarz, z tego co pamiętam, muszę aż zejść Wisły Kraków.
No to ciekawy, ciekawy zawodnik. Młody, teraz dobrze Biegański, Gruszkowski, Skwarka, może tym razem zreflektuje się, podanie do Hugiego, Brown Forbes, Hugi utrzymuje się przy piłce, dobrze, ale niestety Tomasiewicz przejmuje to podanie Hugiego, wraca teraz Hugi, jest dobrze Frydrych, Żukow, widać, że piłkarze Wisły z pełnym zaangażowaniem weszli w ten mecz. No, jest Hugi, walczy tutaj bardzo dobrze. Młyński, podanie do Hugiego, ale znowu niedokładne. No właśnie, te niedokładne podania, gdyby podania miały 100% skuteczności, no to na ten moment Wisła by prowadziła w tabeli na pewno. Teraz Sadłocha bardzo dobrze minął piłkarzy Wisły, wyrzucił tą piłkę chyba do Sitka, no i na szczęście Biegański broni Kłos. No kiedyś może poprowadzę też karierę Stalą Mielec, to dość ciekawy zespół. Myślę, że ma wielu piłkarzy, którzy mają duży potencjał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Frydrych do Skwarki, Skwarka, Hanosek. Myślałem, że poczynię już za niedługo zmiany, znaczy za niedługo w drugiej połowie zmiany. Pozwolimy wejść Nunezowi, pozwolimy wejść graczom rezerwowym, którzy napędzą ten zespół. Spróbujemy nowych możliwości, no ale tutaj przy tym wyniku na razie to nie wchodzi w grę. Teraz dobrze, znowu Sadłocha, znowu się przebił Biegański, tym razem od bramki. Dawno Wisła Kraków nie stworzyła zagrożenia pod bramką Stali Mielec, to musi się zmienić. Gruszkowski rozegra z Brown Forbesem tą piłkę, znowu Hugi do Skwarki, dobre podanie, czy Skwarka się zreflektuje? Nie, drugi raz, no nie powiem teraz, że była 100% sytuacja, ale bardzo podobna sytuacja do tej, w której Skwarka no niestety spudłował. No i tym razem tak samo nie trafia. To już druga taka sytuacja Skwarki, chyba przy trzeciej zostanie Skwarka zmieniony. Teraz Skwarka, Don Hugi, aj, Don Hugi też dzisiaj to nie jest jego mecz, już któreś podanie zepsute. Urbańczyk został w tyle, Hanosek próbuje teraz walczyć o piłkę i jest rzut karny. Frydrych fauluje zawodnika Stali Mielec. No i teraz wszystko w rękach Biegańskiego, czy zdoła obronić ten rzut karny. Czy zdoła obronić ten rzut karny? Tak jest, złapał piłkę, rzucił się w dobrą stronę. Za lekki ten strzał piłkarza Stali Mielec. No i teraz Wiślacy przed szansą. Na szczęście Biegański wygrał ten pojedynek. Teraz Gruszkowski wpada w pole karne. Jeszcze rozgląda się za zawodnikami, którzy są. Jest Piotrek przy piłce, spróbuje oddać strzał. Delikatny, mierzony prawie w okienko. No i sędzia kończy połowę. No, na razie bohaterem meczu jest Starzyński, Biegański, który zdołał obronić ten rzut karny. No i oby ta sytuacja miała jakiś wpływ na zawodników Wisły, na lepszą grę. No bo jak widzicie, na razie 0-0 na stadionie w Mielcu, miejskim w Mielcu. Gruszkowski, Żukow. Dalekie podanie do Browna Forbesa. Forbes widzi wychodzącego Skwarkę, do niego zagrywa. Już wróciła piłka do Browna Forbesa. Jest jedno kółeczko, drugie, Hugi. Hugi z Brown Forbes, no i znowu ta piłka nie dociera. No, Hugi wydaje mi się, że nie pogra długo w tym meczu, że to są ostatnie jego minuty. Biegański broni, Hanusek musi za tą piłką wracać. Będzie dalekie dośrodkowanie, próba wrzucenia piłki do Piotra Starzyńskiego. Dociera ta piłka, ale Piotrek nie był w stanie się utrzymać dłużej przy tej piłce. I teraz głos Tomasiewicz. Rozgrywają spokojnie w środku pola. Na szczęście jest Młyński na posterunku. Młyński. Zobaczymy, co zrobi z piłką. Hugi, czy dostanie w końcu szansę, czy znaczy dostanie dobre podanie Żukow? Tak jest, no ale niestety bramkarz Stali Mielec na posterunku. Hugi Fernandez tutaj w środku pola, czy kogoś zmienimy? Może Savic wejdzie za Skwarkę. Zobaczymy, jak ten środek na razie nie dostanie szansy Nunes. Gdyby może była inna sytuacja, to z przyjemnością witalibyśmy go na boisku. Teraz Fernandez strzela, pierwszy strzał Al-Ani. Fernandeza na boisku broni. No i teraz jeszcze raz Wiślacy spróbują. Tym razem Żukow przy piłce. Żukow przedarł się. No i było blisko, było blisko, ale kolejny chyba rzut rożny. Zobaczmy to jeszcze akcję raz. No niestety realizator nie pozwolił nam oglądać tej sytuacji. I znowu piłka do Fernandeza. Fernandez radzi sobie z jednym obrońcą, drugim.
Szuka luki, no i teraz strzał mocny w trybuny. Szkoda, szkoda tej szansy, szkoda tej szansy Alanii. Rozpoczyna kolejny atak Stali Mielec, dalekie podanie, czy tutaj napastnicy przejmą? Nie, dobrze, kolej. No ale Hanusek już nie opanował tej piłki i Urbańczyk ma szansę rozegrać tą piłkę z Kortem, Tomasiewiczem, no i wyprowadzić kolejny atak udany, mam nadzieję, Stali Mielec. Tomasiewicz, Flis. Dobre przejęcie Żukowa, waleczny ten piłkarz, ale nie ma chyba tyle sił, żeby tutaj wbiec w pole karne. Na razie przytrzymał tą piłkę i jest Sawicz, który dopiero wszedł, no ale traci niestety tą piłkę. No i teraz Kort czeka na zawodników, którzy wspomogą go w tym biegu. Sitek, no to jest zawodnik, który często sprawiał piłkarzom Wisły problemy. Dobrze Biegański, bardzo dobrze Biegański teraz złapał tą piłkę. No, mam nadzieję, że nie będzie remisu, że Wisła Kraków będzie potrafiła zdobyć tą jedną bramkę. Teraz Żukow, złe rozegranie, próbował zejść do środka pola. Znaczy, czy nie będzie remisu? Ja mam nadzieję, że nie będzie przegranej. Biegański ponownie próba zaskoczenia bramkarza Wisły nieudana. Kolejna próba nieudana przez piłkarzy Stali Mielec. Starzyński wraca, Sawicz, dobra piłka do Żukowa, Żukow, pojawia się tutaj Młyński, a i troszkę za daleko ta piłka bita, jest Gruszkowski, będzie próbował strzelać, nie, dośrodkowanie jednak, za daleka pozycja Gruszkowskiego do strzału. I teraz Sitek z Frydrychem będą walczyć o piłkę. Dobrze, że się to nie udało. Jest piłka do Browna Forbesa. Brown Forbes zagrywa do Fernandeza, ale zbyt głębokie to zagranie i przechwytują obrońcy Stali Mielec. Kolejna piłka wypuszczona do Granlud, Gruszkowski walczą o piłkę. Dobrze, Hanusek, to będzie pewnie jedna z ostatnich akcji. Teraz Starzyński wleciał bark w bark, no ale młody Piotrek Starzyński nie ma takiej masy, żeby przepchnąć jeszcze bramkarza. No i niestety jest 1-0 dla Stali Mielec. Wisła Kraków przegrywa ten mecz na własne życzenie, a raczej już nic nie są w stanie zrobić. Brown Forbes może zostanie jeszcze zmieniony za Ondraska. Zobaczymy, czy ostatnia akcja coś pomoże, czy odmieni ten mecz. Kort, były piłkarz Wisły, grzebie Wisłę na ten moment. No i no, co muszą Wiślacy zrobić? Zaatakować ostatnie minuty. No właśnie, ostatnie minuty i oddali piłkę bez walki. Szkoda tego meczu, szkoda tych akcji straconych. No, Biegański nawet nie pomógł. Zobaczmy na analizę występu Biegański. Jestem ciekaw jego noty.
8-2, no ale patrzcie, no reszta zespołu leży. Savic, bardzo słaby mecz, strzały 7, no szkoda, że tak to wyglądało. Ruszamy dalej. Mecz z Górnikiem Łęczną. Na pewno będą zmiany w jakimś składzie. Tutaj wydaje mi się, że Hugi zostanie zmieniony, ale teraz nie ma za kogo. Może wejdzie no Fernandez, nie, może Krasek wejdzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale teraz zastanawiam się, czy wprowadzę zmianę Żukow. Tak, zejdzie Żukow, wejdzie Kuwelić, niech wejdzie Kuwelić. Żukow jest podmęczony. Koncewicz Żukow, niech wejdzie Nunes, niech wejdzie Kliment w miejsce Fernandeza. Dajmy mu szansę. No i zobaczmy Cisse za Młyńskiego. Jest Błaszczykowski jak coś w obwodzie. Na ten moment musimy tak zadziałać. Jeszcze zobaczymy jedną rzecz, bo chyba nie jesteśmy jeszcze, jesteśmy już przed meczem, czy nie? Tak, jesteśmy już przed meczem. Tutaj widzimy, że nasza obrona też jest zmęczona, ale myślę, że Hanusek, dobrze, niech Hanusek odpocznie, wejdzie Ring. I zastanawiam się teraz, czy środek Coli może wytrzyma jeszcze ten mecz. Tak, najwyżej zamiast Kieszka wejdzie tutaj Sadlok. On będzie, jeżeli będzie widział, że tam kolej jest mega podmęczony, dostanie zmianę. Zapraszam na mecz z Górnikiem Łęczną. Jest Śpiączka, jest Lokillo, Mak, były piłkarz Wisły. No to są zawodnicy, na których na pewno musimy uważać. Banaszek. No, mam nadzieję, że kolejny mecz nie będzie przegrany. Wisła Kraków zaczęła. No, może zreflektują się za poprzedni mecz Cisse, Kuwelić. Nie ma Żukowa, nie ma Walczaka na boisku. Jest za to Hugi. Hugi przedziera się, ale Leonard z Kurkinem radzą sobie tutaj bez problemów z zawodnikami Wisły Kraków. Na szczęście nie opanował do końca piłki piłkarz Górnika Łęczna i teraz Skwarka. No, to podanie nie było celne, ale Brown Forbes cofnął się po piłkę, zdobył, odzyskał tą piłkę, no i mogli Wiślacy spróbować zaatakować. Niestety tak się nie dzieje. Teraz Lokillo atakuje Ringa, Ring wychodzi z opresji. Dobra piłka do Gruszkowskiego, Gruszkowski łapie kolejne metry, no i piłkę kieruje do Hugiego. Don Hugi próbuje wejść w pole karne, ale nic z tego nie wychodzi. Ring został minięty przez Gola. Gol, teraz Śpiączka, wyprowadzają zawodnicy Łęcznej atak, no i na szczęście zatrzymani. Jest Starzyński w ostatnim meczu mało aktywny, gdzieś tam przepchany, nie był w stanie wywalczyć sobie dogodnej pozycji. Jest Hugi, wraca Gruszkowski, dobra piłka do Kuwelicza. Kuwelicz zagrywa do Starzyńskiego, ale ta piłka nie dochodzi. A szkoda, szkoda. Więcej potrzeba chyba strzału z dystansu. Strzału, które zaskoczą może bramkarza Łęcznej i przybliżą Wisłę Kraków do zwycięstwa, ale tym razem znowu Lokilo przy piłce, to on napędza atak Górnika Łęczna. Banaszek, dobra piłka, dobra piłka, no i Biegański niestety kapituluje. 1-0 prowadzi Górnik Łęczna. Co się dzieje z tą drużyną? Śpiączka zdobywa bramkę tutaj, jeden z obrońców, chyba Frydrych, odpuścił ten atak, no i sam na sam praktycznie z bramkarzem dołożenie nogi. No szkoda, 20 minuta, jest jeszcze cały mecz przed nami. Może coś z tego będzie, może mam nadzieję, że drużyna Wisły Kraków szybko się odnajdzie w nowej rzeczywistości i no, spróbuje zaatakować, spróbuje zaznaczyć teren, pokazać, że potrafią walczyć. Brown Forbes, i dobrze, udało mu się uciec spod nóg z tego wślizgu, ale Łęczna nic sobie z tego nie robi. Jeszcze raz ponowiony atak, no i tym razem udało się odzyskać piłkę Banaszek. Znowu nacierają piłkarze Łęcznej. Znowu atak zawodników drużyny Łęcznej. Będzie strzał. Dobrze teraz obrońcy. Starzyński walczy, tym razem wygrywa. Wygrywa ten pojedynek. Jest Skwarka do Hugiego. Hugi, czy poczeka Starzyńskiego? Próbował poczekać. Niestety no, gracze Łęcznej zaskoczyli go tym piłką, tym manewrem. Dobrze teraz Biegański. On długo nie pogra w tym klubie. To jest zawodnik, który jednak jest zbyt mocny na tą ligę. Zbyt mocny na tą ligę, na pewno szybki wróży mu transfer za granicę. Frydrych Gruszkowski. Dobra piłka to Cisse. Cisse jest Brown Forbes. Brown Forbes walczy. Dobrze Hugi. Czy wyprzedzi? Tak, wyprzedzał obrońcę i tym razem będzie czerwona kartka dla Midzierskiego. Tomasz Midzierski schodzi, czerwona kartka. No to jest szansa dla drużyny Wisły na zdobycie bramki wyrównującej Skwarka. No, niestety muszą wycofać piłkę. Gruszkowski rozegrać do boku, troszkę przestawić tych obrońców w polu karnym. Cisse wchodzi teraz w pole karne. Dobrze, i ostatni obrońca niestety przeszkodził mu w tym. Skwarka. No, nie ma tego polotu w tych akcjach, widać. Śpiączka jest Lokillo, oby kolej go przestawił i zatrzymał tą akcję. Dobrze, Kuwelicz teraz Jeszcze raz Kuvelicz rozgrywa z Frydrychem, rozgrywa z Gruszkowskim tą piłkę. No, nie ma z kim grać, nie ma z kim grać. Widzi tam Cisse, pojawił się w końcu na boku. Troszkę więcej miejsca, no ale niestety sędzia kończy pierwszą połowę, jest 1-0. No i nie jest to dobry wynik dla drużyny Wisły Kraków. Czy coś się zmieni po tej pierwszej połowie? Zobaczymy. Lokillo. Aj, odpuścił Forbes, śpiączka, tak, nie mogą robić. Mak, atakuje Mak. Śpiączka, dobrze Biegański. Kolejna próba, kolejny strzał, no nie jest dobrze, nie jest dobrze. Parka. Jak wydawało się, że Wisła idzie jak burza do przodu, no to gdzieś wytracił tempo ten pociąg po meczu z Rakowem, przegrana ze Stalą, no robi się niebezpiecznie. Skwarka, dobra piłka do pomocnika, niestety on nie wykorzystuje potencjału tego podania, teraz Lokillo spokojnie radzi sobie z Frydrychem, muszą zwolnić, muszą uwolnić, teraz Biegański, kolej i jeszcze Biegański, na szczęście nie ma bramki, Gruszkowski zmęczony, ale no tutaj nie podejmujemy żadnej decyzji jeszcze o zmianie. Sadlok wydaje mi się, że to prawą stronę jest za słaby. Dobra piłka teraz do Starzyńskiego. Starzyński ma obok siebie Forbesa i chyba do niego zagra. Tak jest. Brown Forbes szuka tego podania. Jest Cisse. Dobrze, Cisse zszedł do środka, podaje do Hugiego. Hugi mija zawodnika Łęcznej, ale upada, no i tym razem nie dał się sędzia nabrać, nie wykartkowali go. Dobre rozegranie teraz z Hugim. Dobre rozegranie z Hugi i jest rzut karny. Jest rzut karny, oby teraz zawodnicy Wisły wykorzystali to. Jest rzut karny. Don Hugi podchodzi do rzutu karnego. 1-1. Brown Forbes zostanie zmieniony za Klimenta i na środek wejdzie, a może Nunes. Zobaczymy za Kuwelicza.
Cissé też coś dzisiaj nie jest pograny. Niech wejdzie Nunes, zobaczmy tego młodego zawodnika w akcji. Hugi zostaje, zdobył bramkę, coś bardziej dzisiaj widoczny niż Forbes. Moglibyśmy wpuścić Ondraska, ale wydaje mi się, że tutaj może Kliment będzie tym zawodnikiem, który no, łatwiej mu będzie strzelić tą bramkę drużynie Górnika Łęcznej. Teraz Nunes w środku, bardzo dobra piłka do zawodników Wisły Kraków, do napastników. Teraz wchodzi Starzyński i mamy 2-1 dla Wisły. Wisła odmienia losy tego meczu. Nunes, bardzo dobre podanie. Jednak no tam trochę pomógł Hugi, ale bardzo dobre podanie. No i tutaj Starzyński mógł zagrać do Klimenta, ale wolał wykończyć tą akcję sam. Lokillo. Lokillo znowu przez środek. Dobrze tutaj Nunes kasuje tą akcję. Teraz Kolej walczy ze Śpiączką, walczy ze Śpiączką. Biegański 2-2. Niestety Kolej nie potrafił zatrzymać Śpiączki. Mocno się Śpiączka trzymał na nogach. No i niestety tym razem Biegański skapitulował. Jest 2-2. No ciekawy jest ten mecz. 71 minuta. Starzyński. No, z przodu nie ma zbyt wielu zawodników Wisły. Podaje do Klimenta. Kliment wycofał do Nuneza. Nunez, dobra piłka do Hugiego. Zagrywa do Klimenta. Kliment i mamy 3-2. To były bardzo dobre zmiany Wisły Kraków. Jest Kliment, jest... Zastanawiam się, czy teraz właśnie nie jest czas, żeby wpuścić Błaszczykowskiego na boisko, podnieść morale, niech coś się dzieje na tej prawej stronie. Cisse niech odpocznie. A i zobaczmy jeszcze raz tą akcję. Bardzo dobre podanie Nuneza, Hugi do Klimenta. No i Kliment, no, mógł być rzut karny. Mógł być rzut karny, gdyby tam zahaczył obrońcę Górnika Łęcznej. Piłkarza Wisły Kraków. Lokillo. Jest ring. Dobrze. Starzyński. Znowu się Starzyński zrywa. To jest jego bardzo dobry mecz. A i teraz Hugi niestety podaje do piłkarza Łęcznej. Piączka. Lokillo już szedł na takiego napastnika, można było powiedzieć ofensywnego, gra jako chyba taki podwieszony napastnik. Dobrze, Kolej. Aj. No, było groźnie, było groźnie, było niebezpiecznie przez chwilę.
Czy Błaszczykowski dzisiaj dotknie piłki? Zobaczymy. 81. minuta. Dobra piłka znowu do Starzyńskiego. Jest Skwarka. Zagrywa do Nuneza. On właśnie do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski spokojnie próbował uderzyć, ale Gostomski jest na miejscu. Wyłapał tą piłkę. No i gdyby Błaszczykowski podwyższył wynik spotkania, no to byłoby po meczu. Było po meczu, a tak to Hugi. Delikatnie, spokojnie, Nunes zagrywa jeszcze raz do Klimenta. Kliment do Nuneza. Nunes, mamy 4-2. Nunes w debiucie zdobywa bramkę dla Wisły Kraków. No to jest wejście, to jest wejście. Widać, warto stawiać na młodych zawodników, na nowych zawodników, na nowe gwiazdy. I Kliment bardzo ładnie się zachował w tym meczu. Takie mecze na pewno trener to widzi, są menadżer w Kole. Możliwe, że widzi, że będzie reagował w kolejnych meczach, że będą zmiany personalne w składzie. No zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Parka. Jeszcze ostatnia akcja, jest Nunes, jest Błaszczykowski. Błaszczykowski, no i niestety sędzia kończy to spotkanie. Niestety dla Górnika Łęcznej Wisła Kraków się cieszy, 2-1 prowadzą, wygrywają z Górnikiem Łęczną, no i w końcu wracają na dobrą drogę. Zobaczmy, jakie oceny Hugi, Kliment, Starzyński, no Błaszczykowski 6-0, nie pograł sobie Biegański 7,5. No i popatrzmy na statystyki. Widać, przeważało Łęcznej, to ona powinna wygrać, bo naprawdę pierwszą połowę nie mogli się Wiślacy odnaleźć, ale druga połowa już piękna w wykonaniu Wiślaków. Widać, że zmiany pomogły i zawodnicy zaczęli grać. Nie chcę naciskać, ale wszystko jest na dobrej drodze. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. 10 punktów, trzecie miejsce. Morele, miałem powiedzieć, morale zespołu, morale zarządu na razie bardzo dobre, zespołu tak samo. Tak jak mówiłem, szukamy zawodników, ale to nie jest priorytetem, raczej utrzymamy ten skład, który jest. Może ktoś przyjdzie, może kogoś ściągniemy, ale to wszystko jakby zobaczymy, bo mam tą świadomość, że Halosek, Tise odejdą po sezonie, przepraszam, i no, musimy mieć jakieś zastępstwo. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak to będzie wyglądało i mam nadzieję, że no, te mecze zaowocują w przyszłości i ci gracze, którzy zostają sprowadzeni. Czeka nas teraz Majewski, lewa obrona, ok. Stankowicz. No to niech działają. I teraz tak, czeka nas mecz z Legią, ale tak jak mówiłem już, to w następnym meczu. W następnym meczu Hugi gotowy do zmiany pozycji, plan rozwoju. I teraz pizza. Zrównoważony. Jest napastnikiem, ok. Gotowy do zmiany. I tak samo tutaj, no widzicie, nie zmieniłem temu zawodnikowi z drużyny juniorskiej. Półka juniorów, Majewski, plan rozwoju tak samo. Niech będzie zmiana. Na elo. Zobaczmy na kadrę juniorską, czy tam kogoś raport dostępny zwiadowczy. 18 lat, no tutaj nie. No na razie zrezygnujemy z tych zawodników, czy zrezygnujemy z tych zawodników na ten moment. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw suba pod tym kanałem i koniecznie komentarz. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.